Cześć! Odwiedzimy jedno z najbardziej fascynujących miejsc w naszej galaktyce, jej ścisłe centrum. Tam znajduje się gromada gwiazd orbitująca wokół supermasywnej czarnej dziury Sagittarius A gwiazdka. To, co teraz widzisz, to oczywiście wizualizacja, ale w naszej podróży wykorzystamy zdjęcia uzyskane przez instrument NEIKO pracujący z teleskopami Europejskiego Obserwatorium Południowego. Dzięki NEIKO astronomowie mogli zajrzeć głęboko w samo serce naszej Drogi Mlecznej, a obrazy uzyskiwane na przestrzeni 16 lat zdradziły obecność tajemniczego, masywnego obiektu. Zauważono gwiazdy krążące po eliptycznych orbitach, choć nie widać wokół czego. Czarna dziura nie emituje przecież światła, ale jeśli dobrze się przyjrzymy, zauważymy krótkie błyski. To materia opadająca na czarną dziurę, rozgrzewająca się przy horyzoncie zdarzeń do ogromnych temperatur i generująca błyski promieniowania. Analizując ruch gwiazd, astronomowie byli w stanie zważyć Sagittariusa A gwiazdka, szacując jego masę na około 4 miliony mas Słońca. Obserwuj AstroLife po więcej kosmicznych ciekawostek.